Kość gnykowa utrzymywana jest w przestrzeni przez mięśnie, czyli badając kość gnykową wiem, jakie są napięcia. Zapraszam Cię na kurs Terapia manualna w gabinecie logopedycznym, który jest jedynym kursem, który pokazuje i mówi, jak struktury wpływają na tę kość. Gdy rozluźnisz te struktury, wpłyniesz na język, wpłyniesz na żuchwę i wpłyniesz na cały trakt orofacjalny. Czyli Twoi pacjenci, którzy na co dzień seplenią, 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 mają wady wymowy, mają krzywy zgryz, możesz im pomóc między innymi pracą z tymi strukturami. Serdecznie zapraszam na kurs dotyczący logopedii. Kość gnykowa utrzymywana jest w przestrzeni przez mięśnie, czyli badając kość gnykową wiem, jakie są napięcia. Zapraszam Cię na kurs Terapia manualna w gabinecie logopedycznym, który jest jedynym kursem, który pokazuje i mówi, jak struktury wpływają na tę kość. Gdy rozluźnisz te struktury, wpłyniesz na język, wpłyniesz na żuchwę i wpłyniesz na cały trakt orofacjalny. Czyli Twoi pacjenci, którzy na co dzień seplenią, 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 mają wady wymowy, mają krzywy zgryz, możesz im pomóc między innymi pracą z tymi strukturami. Serdecznie zapraszam na kurs dotyczący logopedii.